Nie. Kurde, no i za dużo usunąłem i zepsułem sobie to. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Grounded. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku sprawdzaliśmy update. Nurkowaliśmy trochę pod wodą, tam no, nie za bardzo się <laughs> dowiedziałem wszystkiego. No nie wszystko udało mi się niestety odkryć. Ktoś pisał o skrzynce, że jest jakaś tam skrzynka ukryta, więc spróbuję ją dzisiaj znaleźć. No i wybudowaliśmy jeszcze tyrolkę tutaj na drugą stronę, tam na tamten coś, nie wiem co to jest w ogóle, nie wiem co to jest. Słuchajcie, zaraz mi się zrobi ciemno, ale to nie jest, słuchajcie, problem. Tutaj już zrobiłem kilka przeróbek w bazie i wybudowałem zbiornik. Zlikwidowałem te sieci tutaj, a to dlatego, że nie mogłem zrobić płotku. A bardzo bym chciał, słuchajcie, dookoła zrobić płotek. Tylko tak, teraz tutaj nie chcę płotku, bo tutaj muszę tyrolką wjechać. Chyba że wjechałbym nad płotkiem, co będziemy musieli zobaczyć, słuchajcie, stestujemy sobie to i zobaczymy, czy przejadę. Jak nie przejadę, to po prostu zniszczę. No i tego nie chcemy. Przygotowałem sobie już liny, nazbierałem też troszeczkę tych listków małych. Oj, gdzie ja to wybudowałem? Teraz tak, liny. Lin mam dużo i liny jeszcze zrobiłem, słuchajcie, bo zobaczcie, przecież ja mam... A, tutaj teraz schodów nie mam. To nie będę schodził, <laughs> później wam pokażę, jak nie zapomnę. Weźmy jeszcze patyczki. Gałązki to są. No, powiem wam szczerze, tak na styk tych gałązek mi wystarczyło. 10 sztuk mi zostało. Ale udało się, udało się. Mamy płotek, słuchajcie, dookoła wybudowany. Ja się zaraz prześpię i wszystko wam pokażę. I przejdziemy sobie dalej do roboty. Dobra, słuchajcie, no i płoteczki mamy, jak już mogliście zobaczyć, tyrolkę stestowałem. Mogę sobie bez problemu tutaj przelecieć nad tym, także super. Listków nie mam, także słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się też tyrolką, słuchajcie, z tamtego miejsca do bazy tutaj na ten kamień, żeby właśnie liście transportować. Ale w pierwszej kolejności ja muszę odbudować, koniecznie muszę odbudować te rzeczy. Dobra, pięknie, nawet równo to wybudowałem. Nie wiem, dlaczego nie mogłem wcześniej płotków wybudować. Zobaczcie, jak ja to blisko wybudowałem tego. A wcześniej płotków nie mogłem wybudować, musiałem to zniszczyć, kurde. Ciekawe, nie?
Ojej, jak tu dużo materiałów potrzebuję. Sporo, powiem wam szczerze, że straciłem, jak niszczyłem to. Tak mi się wydaje. Dobra, pięknie, mamy to. No i mamy zbiorniczek, słuchajcie, mamy dwa takie do zbierania wody na razie. Tutaj myślę, że będę mógł sobie spokojnie wybudować więcej tego, jak będę potrzebował, słuchajcie, ale myślę, że spokojnie dwie mi wystarczą. One były cały czas tutaj, po 4 kropelki były, także no, wody mi nie brakowało, słuchajcie, wody mi nie brakowało. Tutaj te schody chciałem przebudować, no bo miałem tutaj w ogóle, tak dziwnie mi się schodziło tutaj, wiecie, musiałem, jak z tej tyrolki zjeżdżałem, nie? To musiałem zeskakiwać tu na dół, bo schody miałem przecież odwrócone w drugą stronę. No i takie głupie to było trochę. No i kiepski dostęp też tutaj był do tej suszarki. Na razie tej suszarki, słuchajcie, nie chcę przenosić, no bo nie mam tyle części, więc to jest troszeczkę lipa. No ale jakoś sobie tutaj poradzę. Myślę, że tutaj bez problemu wyjdę. Mam przynajmniej taką nadzieję. A jak nie, no to znowu to przebuduję. Dobra, ale mniejsza z tym, słuchajcie. Troszeczkę nam się bazę udało ozdobić tymi płotkami. Tam na górze zastanawiam się, co zrobić tam na górze. Może sobie zrobię jakieś takie pomieszczenie, tam łóżko sobie schowam, zrobimy tam jakieś mebelki, bo mamy tam jakieś przecież rzeczy do craftowania na pewno. Ale mniejsza z tym na razie, zróbmy sobie tą wieżę tutaj, bo będziemy musieli na pewno jakąś wieżę wybudować. Schody ogromne jakieś i będziemy mogli sobie tam tyrolkę postawić i transportować sobie liście, trawę. Ten pająk dalej tu jest. Tu o dziwo w ogóle, słuchajcie, zanim zacząłem nagrywać, ten pająk tutaj był cały czas, ale tutaj, tu gdzie ja stoję teraz, chodził sobie jeden pająk i tam gdzie ta mrówka był drugi pająk. Nie wiem dlaczego one tutaj w tym miejscu chodziły. Nigdy ich wcześniej tutaj nie widziałem. Chociaż tutaj przy tym liściu, gdzie tutaj jest ten liść, to tutaj kiedyś już też pająka widziałem, ale z jakiegoś powodu nie zrespiły się w tamtym miejscu, tylko tutaj. To było dziwne. Ale to jest, słuchajcie, nieważne. Tu już sprawdzałem, słuchajcie, i fajnie by było tu na wysokości jakby tego liścia, znaczy może nie na wysokości tego liścia, ale w tym miejscu gdzieś mniej więcej. Czyli tak jak jest ten patyk może, byśmy wybudowali wieżę i tu obok tej puszki byśmy mogli sobie spokojnie na znacznik przelecieć, nie? Tak mi się wydaje. A, ja tutaj nie mogę tak wybudować. Muszę podłogi chyba pod tym budować. Ale wiecie co? Może nie będę podłóg budował, tylko będę budował takie te... Bo przecież patyków mam dość. I tu z tego drzewa akurat dużo patyków też jest. Więc myślę, że nawet mogę spróbować coś takiego zrobić. Widzicie ile patyków? Muszę to poprzenosić, bo nie mogę chyba budować przez to.
Nieobsługiwane. Aha, muszę chyba najpierw wybudować te schody, bo tutaj nie dotyka do podłogi. A ciekawe, czy mógłbym wybudować tutaj jeszcze podłogę pod tym na przykład. O, o, o. Mogę. Dobra, to tak to wybudujemy. Żeby było spoko. No powiem wam szczerze, że nie oszczędzam na tym patyków. Zobaczcie, jakie rusztowanie buduję ogromne. Ale myślę, że nawet spoko to może wyglądać. Szkoda, że pancerza z mrówki se nie wziąłem, ale trudno. Jakoś to przeniosę wszystko przecież. No słuchajcie, jeszcze troszeczkę wyżej to wybudujemy. Tylko na to mi już patyków braknie niestety, ale spoko, zaraz sobie przyniosę, doniosę. Wybudujemy sobie coś takiego, myślę, że to wystarczy. A jak będę miał jeszcze słaby kąt, bo mogę mieć, słuchajcie, słaby kąt jakby. Wiecie, że nie dolecę tak idealnie fajnie na środek bazy tam. No to wtedy dobuduję jeszcze jedno i trudno. Będziemy mieli takie ogromne tutaj rusztowanie. Nawet spoko, słuchajcie, bo ja to wybudowałem taką stroną, słuchajcie, że widzicie, ja tu sobie mogę bez problemu pod tym przejść. Nie mam kompletnie żadnego tutaj, no tutaj mam problem, bo tutaj jest za nisko, ale tutaj jest idealne przejście. Zobaczcie, jaka jest fajna dziura, można sobie przejść. Tutaj na dole nie budowałem już nic, żeby mi tutaj żadne patyki nie wystawały, także tutaj mamy super. Ja sobie to wybuduję, słuchajcie, schodki, zobaczymy, czy kąt będzie odpowiedni. Jak nie, no to dobuduję jeszcze jedno, zbudujemy tyrolkę i zobaczymy, jak to będzie działać. Dobra, słuchajcie, myślę, że tyrolka zadziała, bo tutaj będziemy musieli jeszcze wybudować podłogę, nie? Więc wybudujemy kolejne rusztowanko, podłogę, tyrolkę i zobaczymy, jak to zadziała. Myślę, że będzie spoko. Myślę, że będzie spoko. Tylko jeszcze patyków będę potrzebował. Dużo patyków będę potrzebował. Na całe szczęście tutaj w bazie mam jeszcze kilka patyków. Specjalnie ich nie przenosiłem, bo wiedziałem, że kiedyś tutaj coś będę budował. O, mięsko leży. Dobra, no i pięknie. Myślę, że będzie git. Więc będziemy mogli tu postawić tyroleczkę. W ten sposób, pięknie. I wydaje mi się, że zbuduję tam jeszcze jedną tyrolkę blisko właśnie tego magazynku mojego, bliżej. No bo tutaj bym mógł ją połączyć do tej, co jest blisko wody, ale wydaje mi się, bo miałem tą tyrolkę kiedyś tam podłączoną i wpadałem do wody. Więc prawdopodobnie wybudujemy sobie tutaj tyrolkę blisko magazynków i tam sobie ją połączymy właśnie. Co ja na to potrzebuję? Glina, lina i łodygi. Dobra, więc myślę, że drugą postawimy sobie w tym miejscu gdzieś tu. Kurde, mam nadzieję, że nad tymi liśćmi przelecę. Dobra, zaryzykuję, słuchajcie, i postawię ją tu.
No, zobaczymy. Zobaczymy. Akurat wiecie co, no te materiały, te liny czy glina, no to wszystko mogę znaleźć, także bez problemu. Zresztą mam pewnie wszystkiego na zapas. Także spróbujemy sobie to wybudować. Weźmy glinę, linę. Pajęczynki będziemy musieli sobie przerobić. W sensie mam przerobione, ale możemy sobie tutaj wsadzić przecież jeszcze kilka do przerobienia. Dobra, no i spróbujmy. Mam nadzieję, że lin mam wystarczającą ilość. Ale wziąłem bardzo dużo, mam 34 liny, więc myślę, że to nie jest problem. Spróbujmy to połączyć. O nie, połączenie zablokowane. Więc musimy ją bardziej tutaj na środku wybudować. Zablokuję sobie przejście tutaj niestety. Ale dobra, w takim razie wybudujmy ją tutaj. Dobra, sprawdźmy to. Okej. Mogę to połączyć. Tylko czy przelecę nad tymi liśćmi tutaj? To może być tylko problem tutaj. W tym miejscu może być problem. To jest 7 lin, więc szczerze zaryzykujmy. Zobaczymy. Tutaj też mogę zahaczyć. Jeśli tak to będzie wyglądać, że tu zahaczę. A czekajcie, ja mogę chyba tu wskoczyć w ogóle, nie? Ej, co to tam jest? Topik. To jest ten z wody pająk. Huh. Ciekawe, co on kurde tam robił. Dobra, mniejsza z tym. Wskoczymy tu. Kurde, wiedziałem. Kurde, wiedziałem. Dobra. W takim razie musimy zrobić tutaj troszkę wyżej. Albo tam byśmy musieli zrobić troszkę wyżej. Tylko że tam już nie chce mi się za bardzo tego przerabiać. Tutaj jest zdecydowanie łatwiej to wszystko przerobić. Więc tak, spróbujmy to usunąć. Może gdzieś... A nie, dostałem do ekwipunku liny. Dobra, super. Myślałem, że będę musiał szukać gdzieś po drodze. No, zobaczcie, jak ładnie dom świeci w nocy. Ozdoby świąteczne są. <laughs> Fajnie.
I'm ready to eat my pillow, I'm so tired.
Ale my się prześpimy i tak. Słuchajcie, wybudujemy tutaj takie coś. Będę mógł tu przejść pod tym. Także przejścia wiecie, tutaj do tego mostku zablokowanego nie będę miał. Schodów? Wydaje mi się, że schodów w ogóle tutaj nie będę potrzebował.
Bo po co? Ja nie muszę tutaj na górę wychodzić, a z patykami czy z liśćmi, jak będę tutaj, wiecie, jechał, to przecież mogę zeskoczyć na dół, nie? Za dużo tego. Potrzebuję liście sobie przetransportować. Dobra, mamy tyroleczkę, słuchajcie. Czy ja mam wszystko? Nie mam gliny. Dobra, połączmy to. Wybudujmy to. No i idę na drugą stronę, słuchajcie, zobaczymy. Ale teraz już widzę, słuchajcie, że nigdzie się nie powinienem zablokować. Jest też, słuchajcie, szansa taka, że jak będę leciał tą tyroleczką, to spadnę z tamtej platformy od razu na ziemię, także całkiem nieźle to wyszło, mi się wydaje. Całkiem nieźle mi to wyszło. Zobaczymy, słuchajcie, zbiję tutaj kilka liści i spróbujemy to przetransportować. Tylko teraz będziemy potrzebowali, słuchajcie, jeszcze tyrolkę w drugą stronę, nie? Zobaczmy, jak to wygląda. Koło puszki tutaj bez problemu przelatujemy, tak na styk bym powiedział nawet. No i to jest super. O, i tak jak mówię, spadamy od razu z tego. Ten znacznik jeszcze tylko przeniosę, bo mi przeszkadza. Ale jest super, naprawdę fajnie to wyszło. Jestem mega zadowolony. Więc tak, to możemy usunąć. Znaczniczek sobie postawię tutaj. No i pięknie, mamy znacznik. Tutaj już nam to nic nie będzie tutaj przeszkadzało, więc mamy jedną tyroleczkę. Także super. Wyjdźmy na wieżę, słuchajcie, zastanówmy się, jakbym mógł połączyć drugą tyrolkę. Teoretycznie, słuchajcie, mógłbym połączyć tą tyrolkę, stąd tyrolkę do tej tyrolki też. Tylko boję się, że spadnę na dół, jakbym zjechał. Nie jestem pewny, czy wiecie, wylądowałbym na platformie. No i teoretycznie, jakbyśmy wybudowali to jeszcze troszkę wyżej, a teraz możemy, bo będziemy mieli dostęp do liści. Ile ja bym potrzebował liści? Musiałbym przetransportować jeszcze troszeczkę liści. Wybudowałbym to tak, żeby tu mieć platformę, nie? I może nawet na ziemi gdzieś tam bym mógł tyrolkę postawić. Tylko kurde, też wychodzenie na górę, na tą wieżę, to też jest trochę lipa. Też jest trochę lipa, więc będę się musiał zastanowić, słuchajcie, nad może takim systemem jakimś, że mógł sobie tak wskakiwać jakoś. Bo ta winda nie działała, no chyba że spróbujemy jeszcze raz jakoś tą windę wybudować. Może ja rzeczywiście coś źle wybudowałem, nie mam bladego pojęcia, windę z tego. Albo jak nie, no to zrobimy tak, żebym mógł cyk i obok troszkę, i później obok troszkę, i tak, żebym mógł sobie wyskoczyć na samą górę jakoś w łatwy sposób, tak żebym tylko nie spadł. Wiecie, na przykład tu stąd, tu, tu stąd, tu, tu stąd, tu, tu stąd, tam, wiecie, i tak Może by to wyszło. W razie czego moglibyśmy to nawet zabudować. Zrobić windę i ją ściankami, znaczy takie te platformy, jedno obok drugiej i ściankami je zabudować, żebym nie wypadł. To by może zadziałało, słuchajcie. Byśmy musieli zrobić na dwie kratki jakby. Jedna obok drugiej i po prostu na pięterkach zrobić sobie otwory, żebym mógł wyskoczyć w razie czego na dane piętro, nie? Ej, to by może zadziałało. Spróbujemy sobie coś takiego zrobić może. Kurde, muszę to wcelować tutaj najlepiej, nie? Tylko jak to zrobić? O lera, nie mogę tu... Mogę. Dobra. W ten sposób wybudujemy sobie. Będziemy mieli tutaj coś takiego, na tym będziemy stawiać sobie... Od tego będziemy właśnie robić ściany i od tego będziemy, słuchajcie, to mogę usunąć. I od tego tutaj będziemy właśnie robić sobie te platformy do wybijania. Tutaj wszystko będzie mi pasować. Tylko zastanawiam się, tu chyba odtąd zaczniemy. Tylko czekajcie, bo ja chyba nie wyskoczę tutaj na górę. Za wysoko to jest. Więc zastanawiam się, czy tego nie podnieść i nie zrobić schodków. Dobra, słuchajcie, coś takiego wybudujemy. Myślę, że to będzie git. Tam byśmy musieli spróbować też podłogę wybudować i na tym też wybudujemy sobie trampolinę. Zobaczymy, czy wskoczymy z tej trampoliny na tą trampolinę. Kurde, bo jak nie wskoczę z tej trampoliny na tą trampolinę, ale... No mi tam... Wcześniej miałem chyba na ziemi tutaj tą trampolinę postawioną. O nie, czekajcie, bo ja sprawdzałem to na tamtą wysokość przecież. Tam było za wysoko. Dobra, tutaj raczej bez problemu wyskoczę. Będziemy musieli tu w połowie gdzieś zrobić to. Kurde, nie pasują mi te wysokości tutaj za bardzo. Wiecie, co by trzeba było zrobić wtedy? Zlikwidować schody i porobić takie platformy tylko dookoła. I z tych platform będziemy mieli tyrolki. Dobra, słuchajcie, budujemy to i zobaczymy. Najwyżej, tak jak mówię, zlikwiduję wszystkie schody i na każdym piętrze, tam gdzie będę dolatywał z trampoliny, będę robił właśnie dziurę, wejście na ten i taką platformę dookoła sobie zrobimy, albo jakąś taką niewielką na razie platformę, bo nie mam za dużo liści, nie? Coś wymyślimy, słuchajcie. Lecę po liście, przetransportuję sobie tutaj troszeczkę liści, wybudujemy sobie coś, nie coś, dwie trampoliny na razie, żeby zobaczyć w ogóle, czy dolecę. I zobaczymy później następną trampolinkę, gdzie powinniśmy postawić. Wiecie co, może dmuchawiec by mi się do tego przydał, więc zniszczę sobie tu gdzieś dmuchawca. Wiecie co, może zanim wybuduję tą podłogę, sprawdzę, na jaką wysokość mogę się wybić, nie? Bo skoro i tak zmieniamy plan, bo zmieniamy plan, bo będziemy robić na takiej wysokości, prawdopodobnie będę likwidował, słuchajcie, wszystkie te schody. A i zostawimy sobie tylko windę, bo te schody to trochę lipa jest. Za długo to wszystko trwa, żeby wychodzić po tych schodach. Nie jestem pewny, czy będę miał materiałów, słuchajcie, żeby wybudować wszystkie trampoliny. No ale zobaczymy. Wydaje mi się, że ta wysokość to jest taka na styk wysokość, bo zobaczcie, że tutaj jakbym chciał na to wyskoczyć, ja bym musiał mieć jeszcze trampolinę na górze, a to jest też troszeczkę wyżej. No, więc wydaje mi się, że to jest idealna wysokość, słuchajcie. Że to jest idealna wysokość. Więc tu sobie zbudujemy kolejną trawę i kolejną skocznię. Patrzmy, jak to wyjdzie. Dobra, czyli już wiem, słuchajcie, że ta podłoga jest tutaj za wysoko, więc żeby zrobić... Kurde, tutaj. Żeby zrobić kolejną tutaj trampolinkę, będziemy musieli ją zrobić tutaj. W tym miejscu. Tak jest, tylko że ja niestety nie mam materiałów potrzebnych do tego, żeby wybudować trampolinkę. Muszę iść upolować kilka larw. Więc słuchajcie, zakładam pancerz z biedry. Tam w tej jaskini, gdzie idę upolować te larwy. Chociaż może to nie będzie w jaskini, ale w razie czego, słuchajcie, mam tutaj dzidę i tutaj będę miał pochodnie, tylko kurde, a nie, dobra, spoko, mam czas, słuchajcie, lecę. O, to z tego pająka wypadło. <laughs> W takim razie ja idę upolować trochę larw. Mam nadzieję, że sporo tego mi się uda zlutować, tego potrzebnego tego, na gumę. I wtedy wybudujemy sobie jeszcze kilka tych trampolin i mam nadzieję, że uda mi się wybudować jeszcze tyrolkę tutaj w to miejsce. Chociaż no, niewiele czasu mam, ale słuchajcie, widzimy się za moment. Nie. Kurde, no i za dużo usunąłem i zepsułem sobie to. Co ja usunąłem? Schody usunąłem. Aha, no tak, na rogu została podłoga. Kurde, myślałem, że te schody mogę usunąć i straciłem teraz wszystkie materiały. No nie, ale lipa. Ale lipa. No nic, no trudno. Kurde, muszę odbudowywać teraz wszystko, no. Najbardziej to mi, słuchajcie, szkoda tej gumy i najgorsze jest to, że nigdzie tej gumy nie widzę, także nie odzyskałem kompletnie nic z tamtej trampoliny. No ale dobra, słuchajcie, wiecie jaki jest zamysł, nie? Więc ja sobie wybuduję tutaj co nieco i... Czy ja przeleciałem przez podłogę? Nie, no niemożliwe to jest. No, na pewno nie.
Zniszczyła mi się tyrolka. Ona była przymocowana do schodów. No, serio? No kurde, no naprawdę? Ja pierdzielę, no. Co za kurde. Ajajaj, no kurde, z tą wieżą. Wszystko nie tak jak trzeba, no. Wszystko nie tak jak powinno być, no. No ale dobra, no to nie jest problem akurat odbudować tyrolkę. Dobrze, że to jest ta tyrolka, a nie tamta tyrolka, nie? <laughs> Chociaż tyle. Dobra. Skąd ja te liście mam? Aha, z tego, ze schodów. Dobra, okej. Wiecie co? Ja bym może przebudował tą podłogę tutaj, bo nie podoba mi się to, jak ona wygląda. I nie udało mi się złapać niestety tego. O co ja się zablokowałem? Okej. Skoro i tak tyrolka się zniszczyła, to mogę to wszystko zniszczyć, nie? Dobra, teraz tak. Tu mi się już nic do niczego nie trzyma. Możemy spokojnie niszczyć te rzeczy od góry. Spadłem na dół. Dobra, pięknie. Prawie zginąłem. <laughs> O kurde, nie no, muszę te podłogi wszystkie na boki wybudować, bo wtedy będę miał łatwy sposób tutaj, łatwy dostęp, wiecie, żeby wyskoczyć. Tylko tej podłogi jednej tutaj nie mogłem wybudować, ale tak ją wybuduję. O, pyk, mamy to i tu będziemy mogli sobie na to pięterko wyjść. Myślę, że spoko. Tak dalej pójdzie, to zaraz zginę. Dobra, więc tu będziemy potrzebowali też podłogę. Aha, no i tutaj podłogę też, żeby tą tyrolkę odbudować, ale tą tyrolką zajmę się za chwilkę. Tu podłoga i tu podłoga. Czy ja mam tutaj dość liści? Jednego liścia mi braknie, god damn it. No i tu możemy trampolinę wybudować. To jest nasza ostatnia trampolina, słuchajcie. Znaczy jeszcze chyba mam materiały, ale nie mam wieży, nie? Dobra. Możemy zeskoczyć. Mam dmuchawiec, także będę uratowany. Tak w ostatnim momencie to kurde użyłem. Dobra, będę się troszkę leczył. Może tutaj jakieś smoothie mam. Mam. Dobra, słuchajcie, myślę, że to będzie idealna wysokość, słuchajcie. Tutaj w tym miejscu. Dobra, na razie wystarczy. W takim razie, cholera. Ale tu mam 6 patyków, więc to będzie na tyrolkę, super. Wezmę sobie potrzebne materiały jeszcze, glinę i linki. I odbuduję tą tyrolkę, słuchajcie. Wybuduję tam podłogi na samym szczycie. Na razie tam trampoliny budować nie będę. I zabuduję sobie to wszystko patykami.
Myślę, że tego nie muszę wam pokazywać. Pokażę wam efekt końcowy, jak już skończę całą windę. Także widzimy się za momencik. Dobra, słuchajcie, zmiana planów. Niestety nie dam rady tego zabudować. Tu już zniszczyłem tą jedną trampolinę i ją postawiłem na nowo, ale niestety nie mogę postawić ścian. I obniżyłem jeszcze te platformy tutaj, żeby mi się ścianki zgadzały. Bo mi się ścianki nie zgadzały niestety jak ten. No ale kurde, no niestety nie dam rady wybudować tutaj. Z jakiegoś powodu, popatrzcie, tam na dole mogłem spokojnie obudować. Mimo, zobaczcie, że tutaj nawet wystaje trochę ta trampolina. Tutaj bez problemu mogłem zabudować. Tutaj nie mogłem wybudować w ogóle ścian. Tutaj mogłem tylko jedną ścianę, tutaj też nie mogłem wybudować ścian, więc trochę lipa, jakbym miał mieć takie dziury porobione, to to średnio by wyglądało. A i tak, wydaje mi się, słuchajcie, że i tak w miarę łatwo się tutaj poruszam. O, tylko gorzej jak się odbije. Ale ogólnie w miarę łatwo się tutaj poruszam po tych trampolinkach. Zobaczcie. Więc myślę, że nawet nie ma potrzeby, słuchajcie, żeby zabudowywać to. Więc mamy windę, słuchajcie, zrobioną. Możemy, słuchajcie, zrobić sobie tyrolkę jeszcze tam, w tamto miejsce gdzieś. I zastanawiam się, czy nie zrobić jej gdzieś tutaj, na przykład przy tych schodach, bo wtedy będę miał pewność, że o nic się nie zablokuje, a tutaj te koniczynki na drodze były. A z tych schodów to już w miarę blisko by było. Ej, ja to chcę tam... Kurde, nie wiem, do której to podłączam. Ja pierdzielę. Ale wydaje mi się, że do tej powinienem to podłączyć. Ale nie będziemy budować tego, słuchajcie, od tej strony, tylko wybuduję to od drugiej strony. Ale wykorzystam to, że tu jestem i wezmę sobie trochę trawy do bazy. Dobra, pięknie. Wypróbujmy to. Co prawda się nie rozpędziłem, ale tutaj mamy na tyle spadu, że zobaczcie, jak szybko, fajnie się rozpędzam. No i spadnę na dół pewnie. Uuu, daleko poleciałem, ale słuchajcie, no nie straciłem jakoś dużo życia, tylko troszeczkę, więc myślę, że to nie jest problem. No i zobaczcie, że jestem od razu już przy trawie, także spoko. Spoko, spoko, spoko. To przy okazji wezmę sobie więcej trawy. A my widzimy się, słuchajcie, w następnym odcinku, bo to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!